Oho, czyli jednak jakby no pani Vasquez też, też miała alibi, więc gdzie nas to zostawia, więc rzeczywiście jakby Powers był winny, albo też ewentualnie ten dzieciak, ale to wiecie, dzieciaka tak obwiniać. Co my zrobimy, Nick? No właśnie, widzicie? Nie ma nikogo innego poza W P, kto mógłby zabić e, Hammera. To koniec. Jesteśmy skończeni. To na pewno nie wygląda dobrze. Chyba powinniśmy wrócić do biura i, i trochę zaplanować, zaplanować naszą strategię. Widzicie, znowu gra nam podpowiada, żebyśmy gdzieś szli, tym razem do biura. Tak, musimy iść do biura, żeby to wszystko mogło iść dalej w dobrym kierunku dla nas niby. Znaczy nie, da, czy w dobrym, czy w złym. Po prostu, żeby przyszło dalej to wszystko. A więc okej, jesteśmy w biurze. A teraz co? Skończyły nam się poszlaki. Hmm, alibi każdego jest mocne. Nie mamy nawet jakichś obiecujących poszlak. Hmm, wszystko wygląda, tak wygląda całkiem ponuro. To trochę za wcześnie, żeby się poddawać, nie myślisz? Ha? Masz jedną poszlakę. Mia, to ty! No, witamy znowu w świecie żywych, Mia. Co ci tyle zabrało? Przepraszam, Phoenix. Maya ma trochę kłopotów z, z przywołaniem mnie, chyba że naprawdę jest w kłopotach. Racja, ale czekaj, więc naprawdę jesteś w kłopotach? Tak bym powiedziała. E, więc e, co masz na myśli, Ma, że mamy jedną poszlakę? Oczywiście tego chłopca. Tak, ten Cody Hackins mówi właśnie, że ja widziałem wszystko! Tak, widział wszystko, widzia... Widziałem wszystko! Widziałem... Widziałem cichopek nago, widziałem wielki wybuch, widziałem drugą wojnę światową, widziałem Hitlera, Hitlera jak popełnia samobójstwo, dobra, to jest, to jest tego. No nie wiem, on nie, nie brzmiał jak, jakby chciał nam pomóc. Jestem pewna, że znajdziesz sposób, jaki da, żeby go przenieść na twoją stronę. Tak czy siak, musimy iść do studia. Ten chłopak to nasza ostatnia nadzieja, Phoenix. Dzięki, teraz się martwię bardziej niż wcześniej. No przynajmniej, ma, przynajmniej mamy jakoś, no, teraz znowu pomoc Mie Fey, jednak znowu wróciła do nas. I znowu mamy panią Oldbag, chyba skończyła ten pościg, nie wiem czy go złapała, czy nie. Co jest nie tak? Za, za, zarozumialec? Ścigałem tego gościa przez cały czas. Jak go złapię, ja... Chyba nie udało się go złapać. Mam, mam, mam zakładnika teraz. Tego, do, do, do tego zarozumialca. Jakiś zakładnik?
Jaki zakładnik? Mhm. Okej, więc... Może spytajmy co to teraz Fatboya, może coś jednak wyciągniemy? E, co się stało z chłopcem? Jak go jeszcze raz zobaczę, to... To go bardzo położę! Jejku, co za gwałtowna starsza pani. Okej, więc może co do... Jeszcze raz co do reżysera? Właściwie to spyta... To, to właściwie to już się spotkałem z panem reżyserem. E? A, moje serce! Nie czuję się dobrze! Czy z nią w porządku? Zanim pójdę, to chciałabym odwiedzić miejsce, gdzie... gdzie biedny Hammer umarł! Racja, więc mówiła coś, że chciała ona odwiedzić to miejsce niby. I jeszcze do, co do tego zakładnika. Co to za zakładnik niby? Z tym wszystkim? Co z tym zakładnikiem? Kiedy ten chłopak uciekał, to opuścił to i uciekł. On tu przyjdzie, wróci, wróci po to. Trochę trudno zrozumieć, zrozumieć tak, co ona mówi z tym dmuchaniem i chuchaniem, tam wiecie, wdechy i wydechy. Phoenix, ten zakładnik to jest coś, czego potrzeb- możemy potrzebować. Cody może będzie do nas chciał mówić, kiedy mu to damy. Dobry pomysł. Panie Oldbag, czy możemy... Nie! Złapię tego smarkacza, nawet jeżeli to będzie ostatnia rzecz, rzecz, którą zrobię w swoim życiu. Phoenix, czy masz coś, czy mógłbyś się, czy mógłbyś się z nią wymienić? Wymienić się? Hmm. A zastanawiam się. A więc tak, mamy informację, że pani Oldbag ma, jak, ma jakiegoś niby zakładnika, który zmusi Cody'ego do, do wrócenia do tego miejsca, że on tu znowu będzie, że wróci. I też mamy informację, też mamy taką informację, że pani Oldbag bardzo chce odwiedzić miejsce e, śmierci Hammera, więc właśnie była też propozycja wymiany niby ze strony Mii, więc spróbujmy. Co my tu mamy w ogóle? No tak, mamy tą samą kartę niby, która otwiera e, studio pierwsze. Tam przecież umarł przecież Hammer, czyż nie? Więc może to jej pokażemy. Hej, hej, to... E, to ta karta, e, to studio pierwsze? Racja, karta do studia pierwszego. E, ja mogę odwiedzić biednego Hammera. Ja chcę go odwiedzić. Chcę odwiedzić. On umarł. Byłam jego, jego fanką. Nie ma pani własnej karty, pani Oldbag? Studio pierwsze nie jest do mojej dyspozycji.
Czy mogę pożyczyć tą kartę? Pożyczyć więc? Jeżeli dam tą kartę, to nie będę mógł znowu wejść do studia pierwszego. Tak, jeżeli damy tą kartę. Oczywiście studio pierwsze już nie będzie, dla, już nie będzie ono dla nas dostępne. A czy tak naprawdę już tam nic więcej nie ma szczególnego, więc możemy tą kartę jednak, jednak dać pani Oldbag. No, czemu nie pożyczyć jej, jej tej karty Phoenix? Hmm, to chyba nie zaboli. No, proszę, pani Oldbag. O, patrzcie, jak jakaś taka spokojna znowu jest. Wysłuchaj mnie, synu. Nie lubię mieć e, żadnych, e, żadnych długów e, co do żadnych zarozumialców. Weź się to. I... I układ stoi wszystko. Stoi wszystko? Co to jest? To są karty Stalowego Samuraja? Ten dzieciak to upuścił. Zorientowałem się, że jest to całkiem dla, dla niego ważne. Dziękuję. Może z tego jakoś skorzystam. To musi być ten cały zakładnik, o którym mówiła. Widzicie, nie bez powodu ten zakładnik był, to było to, to słowo w, cudzys, w cudzysłowie. W porządku, a więc idę. A więc tutaj idzie, poskakuje w stronę studia. Okej, jak mówię, do, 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 do tego, do studia pierwszego już nie mamy dostępu, ale zresztą on już nam nie jest potrzebny. No, przynajmniej już mamy Oldbag, no tak jakby z głowy. A my z tym wszystkim możemy chyba znowu iść do pokoju dla personelu, tak przypuszczam? Może znowu Cody wróci? No, mamy go. Hej! Hej ty! Czekaj sekundkę! Phoenix to był ten chłopak? E, tak, nazywa się Cody Hackins. Myślę, że uciekł do przebieralni. No, myślę, że uciekł. No serio, gdyby ona widziała, że on tam, że on tam ucieka, że tam niby idzie, to ona... Dlaczego ona mówi, że myślę, że on tam uciekł, serio? A, dobra, przejdźmy tam. Hmm, on na pewno gdzieś tutaj jest. Znalazłem cię! Tak, byłeś tuż przed nami! Pojawiłeś się znikąd, jak zwykle, zresztą wszyscy się pojawiają. No i znowu znik, znowu, znowu zniknął. Cholera! U ucieka! Wr- wracaj! Proszę, wrócił. Jak ona to? Dobre pytanie, Phoenix. Dobre pytanie. Hej, czy... Nie masz nic przeciw, żebyś, żebyś nam pomógł? Proszę? Jestem Cody! Cześć, Cody. Jestem Mia. Mia Fey. Miło mi cię, miło mi cię poznać. Yo! Ja jestem Phoenix Wright. Kto cię pytał? Phoenix, teraz, teraz ty wszystko przejmujesz? Nie jestem taki pewien, że, jest, że się kwalifikuje.
Okej, więc jakimś cudem Mia zatrzymała Cody'ego. I on jakby teraz jest bardziej chętny do pomocy, do rozmowy. Może pogadamy z nim co, co do Stalowego Samuraja? Stalowy Samuraj jest fajny. Nie myślisz, że jest on bombowy? Ha! Co taki frajer jak ty mógłby wiedzieć o Stalowym Samuraju? Ej, hej, uważaj co mówisz. Phoenix, na pewno nie powinieneś tak na niego krzyczeć. On jest tylko dzieckiem. Tak, nie krzycz tak, jestem tylko dzieckiem! A podobno, podobno nie jesteś dzieckiem niby, jak przy Mai mówiłeś, Einsteinie. Okej, więc może go spytamy, co się stało? Z tym, że wszystko widziałem? Więc, e, czy wiesz cokolwiek, e, co się tutaj stało? Czy mógłbyś nam powiedzieć, proszę? Nic nie wiem! O, zdecyduj się doprawdy, w dupę wilka, jejku, zdecyduj się! E, chyba trochę jakby wypadałoby go przekonać. Okej, może go przekonamy za pomocą tych kart, które upuścił. No to na pewno będzie dobry pomysł, żeby to mu pokazać. Okej, więc pokażmy mu. Cody, czy to wygląda znajomo? Hej! Moje U, moje U R! U R? Ha? Tak U R, żeby e, ty jesteś? U R! E, wiesz, u, u, ultra rzadkie. E, tak, te karty naprawdę, naprawdę trudno zdobyć. Rany, jak na, jak na, jak na dorosłego, jesteś całkiem głupi. Dam ci je, jeżeli mi pomożesz. Ale to jest moja karta! Oferując mi coś, coś co już mam, to... To coś tam niby, że wymiany są, że to nie jest, nie jest uczciwe, coś tam. Rany, jak na dorosłego jesteś, jesteś całkiem głupi! <laughs> Co oni uczą dla dzieci dzisiaj w szkołach? Fizyki kwantowej? Tak, tego się tak całkiem dużo wie rzeczywiście. O ekonomii tych wszystkich, o podstawie ekonomii to wszystko, że wymiany. Zresztą, nie potrzebuję tej karty. Ha? Kurczę, mam... Kurczę, teraz mi wyrobiliście, brakuje słowa. Pamiętam, że... Pamiętacie pewnie czasy, kiedy wszyscy zbierali karty Pokémon na przykład? Kurde, jakie było słowo, że się określało, że miało się... Nie wiem, dwie takie same karty na przykład, że było, że na przykład miało, miało się dwie karty Tentacula na przykład, albo dwie, dwie karty Ponity, nie wiem, dwie karty, nie wiem, P J'a. Kurde, to jakieś słowo było jakieś, że niby, że były te dwie karty takie same. Eee, że jakieś, nie wiecie, że... Dublet? Nie, nie, nie pamiętam słowa, naprawdę, gdyby, gdyby ktoś mi przypomniał, jak to się mówiło, że... Kurczę, jak to się nazywało, kiedy są dwie tak, takie same karty w zestawie? Naprawdę, gdyby ktoś mi przypomniał, to byłbym jednak mimo wszystko bardzo wdzięczny. Proszę, utrzymaj to, jest twoja. Co? Po tych wszystkich kłopotach?
Jeżeli chcecie się wymienić, to zdać mi naprawdę rzadką kartę. Naprawdę rzadką? Masz na myśli, że jest coś bardziej rzadkiego niż ultra rzadka? Ultra rzadka p- karta premium! One są dużo rzadsze niż ultra rzadkie karty. No dalej! Rany, jak na dorosłego jesteś całkiem głupi! On też już trzeci, trzeci raz to mówi. E, Premium rzadkie. E, Czemu mam, mam czemu takie wrażenie, że gadamy o stekach? Nie pytaj, naprawdę, nie, nie, nie pytaj. A więc on chce jakąś ultra rzadką kartę premium, niby jakąś taką rzadką kartę, że nikt takiej wręcz nie ma na świecie. I cóż, jakby była to jakaś inna osoba, która też jakby te karty zbiera? Gdzie my taką kartę, a tak, takie coś znajdziemy? Nie, nie w biurze, nie w biurze, Mia tego nie zbiera. No Powers, te, Powers też wątpię, żeby to zbierał. E, więc moment, gdzie idziemy? Nie, studio pierwsze, tutaj może jakaś droga? No właśnie, zobaczmy, zobaczmy może co jest w studiu drugim teraz. Może chatka tam cały czas, cały, cały czas jest Weskes, czy coś innego? Hmm, nie, mamy za, mamy za to Penny, okej. O, cześć. E, cześć, co cię, co cię, co cię tutaj sprowadza? O, no cóż, musiałem załatwić, załatwić parę rzeczy. Um, tak? Ta, um, dziew, dziewczyna z tobą? Czy ona nie jest jakaś inna? Tak jakby, czy ona jest nawet tą samą osobą? Um, nie, jest taka jak zawsze. Taka jak zawsze. A, okej, cokolwiek powiecie. Dobra, co do tego momentu, naprawdę. W całej serii Ace Attorney, Penny, jak pamiętam, jest jedyną osobą, która widzi różnicę pomiędzy Mają a Mają, która się łączy z Miją. Naprawdę, Penny jest jedyną osobą, która to widzi. Nap- no kurczę. To jest wręcz historyczne i pod tym względem jednak Penny jest wyjątkowa. I cóż, no pogadajmy może trochę? Jeżeli możemy, mamy o czym. Tak, Fanboy i pan Hammer.